Mateusz Borys, to jest program Gości Wieczoru W T K. Początkowo to miała być rozmowa w cztery oczy. Teraz się okaże, że będzie to rozmowa w sześć oczu, a nawet w dwanaście par oczu, bo moi goście, tak jak i ja, również posiadają okulary i o wzroku i o okularach będziemy mówić teraz sporo. Jan Witkowski, prezes Krajowej Rzemieślniczej Izby Optycznej. Witam pana bardzo serdecznie. I pan Marek Jakubowicz, wiceprezes Krajowej Rzemieślniczej Izby Optycznej.
Witam.
Witam panowie, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ech, nieraz jest tak, idziemy do szkoły, idziemy do pracy i coś nam się nie udaje. Mamy jakiś problem, szukamy przyczyny, a być może przyczyna tkwi w naszych oczach, w naszym wzroku. I tego między innymi dotyczy kampania, którą wy prowadzicie.
Tak, to prawda. Roz-, zakończyliśmy dzisiaj cykl filmów, które mówią o tym. Ta kampania trwała tutaj osiem dni na terenie Wielkopolski i przedstawiliśmy społeczeństwu tematykę, która dotyczy właśnie dbania o wzrok i o dobre widzenie.
Kampania Widzieć Lepiej każe nam lepiej spojrzeć na nasze oczy, lepiej spojrzeć na nasz wzrok, bardziej dokładnie. Tylko co tak naprawdę widzimy? To są, to nie są zbyt optymistycznie nastrajające liczby.
No tak, no między innymi to są powody, dla której pomyśleliśmy o takiej kampanii, no, która ma troszeczkę zmienić świadomość społeczną w tych tak ważnych sprawach, ponieważ one w sumie decydują o jakości naszego życia, a dzisiaj, kiedy nasze właściwie miejsca pracy są coraz bardziej skomplikowane, a jednocześnie technologie są coraz bardziej nowoczesne,
Skomplikowane, skomputeryzowane też tak można powiedzieć.
skomplikowane i skomputeryzowane, i praktycznie nie ma takiego miejsca pracy, w którym by się nie pracowało przy komputerze, który ma szczególne wymagania wzrokowe.
Mhm.
No i w tej takiej złożonej rzeczywistości okazuje się, że w granicach siedemdziesięciu pięciu procent populacji powyżej piętnastego roku życia ma wady i co najmniej połowa tych ludzi o tym w ogóle nie wie. I właśnie te, te, te problemy z bólami głowy, czy ze zmęczeniem, czy e, na przykład bywa, że dzieci niechętnie czytają, niechętnie gorzej się uczą. I czasami powodem tego jest właśnie wada wzroku, nieskorygowana, niepoprawiona. Więc e, jak powiedziałem wcześniej, tyle jest dzisiaj właściwie przemysł, nowoczesne y, konstrukcje soczewek no dają takie możliwości, że można problem jakby rozwiązać dla każdego y, człowieka indywidualnie.
Mówił pan, siedemdziesiąt pięć procent osób powyżej piętnastego roku życia ma problemy ze wzrokiem, ma wadę. Czy to oznacza, że te siedemdziesiąt pięć procent osób musi nosić okulary? Bo ja się tak zastanawiam. Powyżej piętnastego roku życia to są najczęściej młodzi ludzie i młodzi ludzie nie lubią nosić okularów, uważają je za brzydkie, za coś niemodnego i nie będą po prostu nosić tych okularów. I oni się boją po prostu pójść do specjalisty. Takie mam sam osobiste wrażenie, że tak też w moim przypadku było.
E, to znaczy tak, z całą pewnością jest wśród tej populacji taka część ludzi, która nawet jeżeli będzie miała świadomość, że powinna sobie skorygować wzrok, nie zrobi tego. No, są różne względy, e, takie osobowościowe, prawda? E, natomiast e, duża część będzie do tego zmuszona przez jakby pewne sytuacje życiowe. Okazy-, okazuje się, że e, bardzo często młodzi ludzie intensywnie siedzący przed ekranem komputera mają tak nieznośne bóle głowy, tak ogromne zmęczenie. Początkowo trudno mu skojarzyć, z jakiego powodu. A po zdiagnozowaniu okazuje się, że wystarczy zrobić czasami bardzo niewielką korektę, ale trzeba pójść do specjalisty. No i wtedy y, okazuje się, że nagle on odżywa i poprawia swój komfort pracy, no i, pod, i również komfort życia. No każdy, kto się skoryguje, y, na ogół y, odkrywa, że ten komfort życia może być zupełnie, zupełnie inny. Y, także ta kampania głównie służy temu, żeby, żeby no, społeczeństwu uświadomić to, żeby ludziom to uświadomić.
Żeby spojrzeć im w oczy i powiedzieć, macie problem.
Spojrzeć ci w oczy, tak jest, i że macie problem, i żeby oni chcieli zrobić ten krok i pojawić się czy to u optyka, czy to u optometrysty, czy nawet pójść do okulisty, który też odpowiednio pokieruje ich, czy to do optyka, czy do optometrysty, zależy od poziomu i rodzaju komplikacji wzrokowych.
Widzieć lepiej to jest wasz pomysł, to jest wasza kampania, wasza misja. A jakie są efekty tej kampanii?
No, trudno dzisiaj odpowiedzieć, ona dopiero się zakończyła, więc my nie zamykamy tutaj tej kampanii tylko na terenie Wielkopolski. Będziemy się starać te filmy rozpropagowywać również na terenie innych regionów i myślę, że wtedy będziemy mogli podsumować i ocenić tą kampanię. Natomiast jest to oferta dla wielu osób, które powinny zmienić myślenie, tak jak pan redaktor powiedział, że wstydzą się okularów, zmienić myślenie o tym, aby nosić okulary, to, że noszenie okularów to jest problem. Dzisiaj jest moda na modę okularową, także mając tak ogromną ofertę, bo my rozpoczęliśmy dzisiaj targi w Poznaniu, mając taką ofertę produktów, które dzisiaj są w różnych, o różnych możliwościach, jeśli nie okulary, to dla młodych ludzi mogą być również soczewki kontaktowe. Także tą kampanią e, chcemy pokazać i udowodnić i zaprosić ludzi, aby zadbali o swój wzrok.
Optyka dwa tysiące czternaście na terenach M T P do niedzieli włącznie. Co na targach będzie można zobaczyć? Czy na targach będzie można na przykład się zbadać?
Prowadziliśmy badania przesiewowe, ale to tylko informacyjne, natomiast to jest badanie, to jest sprawa już indywidualna, to zapraszamy do naszych firm, gdzie kompleksowo można sobie sprawdzić wzrok. Natomiast na targach można zobaczyć cały Technologię z branży optycznej, można zobaczyć produkty, design okularów różnego rodzaju form, jak również można y, zaopatrzyć się, ale są zaopatrzyć się w sprzęt, który dzisiaj w Polsce jest takiej samej jakości jak na całym świecie. W związku z tym oferta do sprawdzania ostrości wzroku u nas jest bardzo duża w firmach, do których zapraszamy.
Panowie, jak wy reagujecie na takie stanowiska w supermarketach czy też w sklepach z kosmetykami, gdzie można kupić sobie okulary plus dwa, plus trzy, plus cztery? To jest koszmar?
Panie redaktorze, patrzymy na to z pewnego dystansu i właściwie idzie, znaczy idzie o to, że ta, ten rodzaj jakby zaopatrzenia w okulary no właściwie sprowadza się do bardzo uproszczonych sposobów, który nie rozwiązuje w żaden sposób problemu. One mogą pomóc temu, kto zapomni okularów i na chwilę potrzebuje jakichś okularów użyć. Wtedy tak. Natomiast jeszcze dodając tutaj do tej, do tej kampanii, to można powiedzieć, że ona jest początkiem tego projektu edukacyjnego. Dlatego, że chcemy, żeby się pojawiły za chwilę, po pierwsze, powtórzenia tego typu kampanii w każdym województwie czy w każdym regionie. Następnie chodzi o to, żebyśmy, żebyśmy również do tego dołączyli pewne materiały informacyjne, pisane i tak dalej, i tak dalej, żeby uświadomić, kto się zajmuje wzrokiem. No cały, wszystko w jakimś sensie przed nami. Zaczęliśmy tu. Targi stały się tym, tym impulsem, który sprawił, że postanowiliśmy to zrobić w Poznaniu.
Zaczęło się od Wielkopolski. Panie prezesie, przykro mi, musimy kończyć. Jasne. Poczekamy na efekty kampanii. Zobaczymy, jak to rzeczywiście się przekłada na wzrok nie tylko Wielkopolan, myślę, że mieszkańców całej Polski. Bardzo dziękuję panom za spotkanie. Jan Witkowski, prezes Krajowej Rzemieślniczej Izby Optycznej i wiceprezes Krajowej Rzemieślniczej Izby Optycznej Marek Jakubowicz. Bardzo panom dziękuję za to spotkanie, za tą rozmowę. Wiem, że nie wyczerpaliśmy tematu, no ale być może poznaniacy przyjdą jutro na targi na teren M T P. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękujemy bardzo.
A Państwa zapraszam na Puls Dnia punktualnie o godzinie dwudziestej.
Dziękuję bardzo.